Hej, witam Was bardzo gorąco, ja jestem Duds, a to jak widzicie jest inFamous First Light, czyli pierwsze standalone D L C do inFamous Second Son. Mam nadzieję, że czekaliście, mam nadzieję, że nie trwało to wasze czekanie zbyt długo. Um, system zaktualizuję później. <laughs> Boję się go aktualizować, bo pojawiły się jakieś głosy, że po tej aktualizacji coś tam nie bardzo działa z Elgato Game Capture H D, a ja nie chciałabym tego za bardzo popsuć, jako że mam dzisiaj wenę do nagrywania, a tej weny nie miałam w sobie bardzo długo, więc muszę z tego korzystać. E, aktualizacja poczeka. E, D L C, wracając do, do tego, co będzie się teraz działo. D L C traktuje, e, o Fetch, czyli jednej z przewodniczek, którą mieliście okazję poznać, e, w inFamous Second Son. E, na moim gameplayu chyba nawet, e, Delsin się z nią przelizał, tudzież przespał, nie wiem, w każdym razie łączyło ich coś więcej niż zwykła znajomość. Em, gwoli ścisłości odcin-, odcinków z First Light nie będzie chyba dużo, e, ponieważ to nie jest długie, długie D L C. Nie jest też krótkie, ale nie jest też długie. E, to zabrzmiało bez sensu, ale, ale nie zwracajcie na to uwagi. Um, oczywiście D L C już przeszłam, zostało mi tylko platynowanie, ale areny są tak irytujące, że po prostu nie, nie mam na nie siły. Nie mam na nie siły. So yep, chcę zapisać przez roz-, przed rozpoczęciem gry zdecydowanie, ponieważ byłoby smutno, gdyby, gdybym straciła postęp. Aj, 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 mon kapitan.
Wiem, że cierpisz. Przeżyłaś coś niewyobrażalnego. Ale nie pomogę ci, jeśli się nie otworzysz. Panno Walker? Panno Walker.
Fetch!
Proszę, powiedz mi, co się stało.
Okej.
Rodzice wzięli mnie na rozmowę, jak odkryli, że mam moc. O, nie miałam. Na szczęście mój brat, Brent, opiekował się mną. Wziął mnie za rękę i uciekliśmy. Kilka lat żyliśmy na ulicy, wciąż w biegu, wciąż w ukryciu. Robiliśmy niefajne rzeczy, żeby zarobić, ale nasza ostatnia fucha w Seattle była gorsza niż wszystkie inne razem wzięte.
No daj spokój. To już ostatnia robota.
Jest załadowane, chodźmy już.
Nie, przecież to dzień wypłaty.
Mm, ile?
Starczy na mieszkanie.
Tak?
Tak. I jeszcze zostanie na birmańskiego kociaka. To jak? Chodź.
To już coś.
<laughs> W końcu zaczniemy od nowa. Uda nam się, uwierz. Cholera, schowaj się!
Co?
Glinę. Zostań, zaczekaj tu. Odciągnę ich.
Nie, nie, stój! Rób swoje i pryskamy stąd. Myślisz, że nikt nas nie znajdzie?
Nikt jak... Nie. Nie, nie używaj mocy!
Nikogo nie zabiję, chcę tylko... Tylko pomóc.
Fetch!
No dobra.
Ej ty! Chodź tu! Spójrz tu. No dalej, spójrz na mnie.
Ech, to konieczne?
<clears throat> Okidoki. A więc przejmujemy kontrolę nad Fetch i pierwsza rzecz, jaką muszę zrobić, to pozbyć się tego strasznego, obrzydliwego dubbingu. <laughs> Wiem, że mnie za to nie lubicie, ale cóż.
Is this really necessary?
Cześć. Opcję... Co? Odwróconego rozglądania. Nie, jest dobrze przecież, nie? Czy nie? No jest dobrze. Spoko. Idziemy. Czy ja mam sobie stąd iść?
You seen a kid with a mohawk on this dock? If I search that boat of yours, am I gonna find him?
Wait! You want to see a trick?
Uuu. <laughs> Powiem wam tak, y, gra Fetch mm, jest dwa razy przyjemniejsza, jeśli chodzi o Neon w porównaniu z Delsinem.
Brent always pushed me to keep my powers secret. If anyone knew a conduit was in town, there'd be a manhunt, and it happened before. But that night, I wasn't worried. I'd use my powers to get the job done, then the two of us would take off. We'd be miles away before the D U P showed up.
Dwa razy przyjemniejsza z tej prostej przyczyny, że
These guys just love their job.
Fetch nabyła tą moc w dużej mierze. W tym sensie, że się z nią urodziła, a, a Delsin po prostu te moce przejmuje, więc to jest co innego. E, u Fetch ta moc jest dwa razy silniejsza, dwa razy szybsza, dwa razy przyjemniejsza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest to naprawdę, naprawdę mega, mega przyjemne. Zwłaszcza podróżowanie po mieście, gdzie w przypadku Delsina trzeba było naprawdę e, chyba z dwa czy trzy razy, kurczę, um, ulepszyć tą, tą moc, żeby była nieskończona.
Come on, hiding spots. Where are you hiding? Okay, I think I'm safe.
Żebym ja sobie mogła tak po prostu biegać po tym mieście bez żadnych ograniczeń za pomocą neonu. Um, a Fetch, jak widzicie, robi to tak, o, tak już, od razu.
Can't do the job with this cop on my ass.
I naprawdę jest to jedna z najprzyjemniejszych rzeczy w tej grze. True story.
There's gotta be something around here to duck under.
Dobra, teoretycznie szukamy jakiegoś miejsca, gdzie mogłabym się schować. I szukamy go już dość długo, bo jest tu pełno psów.
Ugh, gotta ditch this guy.
Znaczy policji. Myślę, że jak sobie tutaj... Okej, chyba nie.
Think I lost him.
Na razie to jeszcze nikomu nie uciekłaś, Fetch.
I've missed this.
Ale spoko, będziemy próbować. Jak ten helikopter mnie wkurza! Spadaj, koleś. Co za irytujący typ. Nie no, przegięcie max, nie? O, parking wygląda jak spoko miejsce do schowania się.
<sighs> No way you could track that.
Myślicie, że mnie tu zobaczą? Ja myślę, że nie.
Oh, this'll work.
Czy oni tam gdzieś przejechali? Dobra, chyba jednak muszę im uciec tak typowo.
Brent, you okay?
Yeah, I'm fine. But soon as you started to glow, whole city went crazy. This is too dangerous. We need to leave now. The D U P's coming.
I thought you wanted a fresh start. And you know I want that cat. Just tell me what the job is so I can do it.
Uh, Fine, just be fast. It's the penthouse at third and Stone. Break in, grab the red duffel bag.
Okay. What's in the bag?
You get it?
Czat.
And we're leaving with a literal boatload of cash.
<laughs> I like the sound of that.
We'll get out of Dodge, Bill. You're always one step ahead of me.
Just be fast. The thought of you in a D U P prison, I couldn't live with myself.
I widzicie w ogóle Fetch tak nad tymi dachami, o tak w tym przypadku, ona nad nimi skacze, a Delsin po prostu na nie opadał cały czas. Z kitu, on jak napotykał taką, o, tak jak tu jest przestrzeń między budynkami, on po prostu spadał, a Fetch zazwyczaj między nimi podskakuje, więc na dużym propsie. Jest to mega, mega duże nie urozmaicenie, tylko ułatwienie. <laughs> Wejść do mieszkania.
Swanky. <sighs> Locked.
Okej.
Knock, knock. What?
No witnesses! Kill her! Prevent the case!
Że niby co wy mi chcecie zrobić? Przepraszam bardzo, bo nie dosłyszałam.
I just want the red duffel bag. That's it!
Chcecie coś zabić, tak? Czy coś tam? O, widzicie, mogę te neonowe ciosy wyprowadzać. Wygląda to troszeczkę inaczej niż w przypadku Delsina, z tej prostej przyczyny, że mm, Delsin miał łańcuch, a Fetch po prostu używa pięści. Jeśli dobrze widzicie. Mam nadzieję. Ale Fetch.
Where's that duffel?
Zobaczmy, co oni tu mają na tych ścianach. Okej. Tu mogę wejść na przykład? Łe, nie mogę, myślałam, że jakiś easter egg by był, czy coś. Niedźwiedź. Ło, można rozwalić akwarium, czad. Nie wiedziałam. Dobra, bierzemy torbę i spadamy stąd.
Hmm. Hey. <clears throat> Gotta charge up. Gonna need it.
Dobra, Fetch. Teraz wiem, że to będzie bar-, że w przypadku Delsina mogłam sobie pozwolić na zwrot si Delsin, ale w przypadku Fetch raczej nie bardzo, więc może sobie tego oszczędzę.
Okay.
Fetch, you okay? Were you in that? What happened?
The place was full of Russians dancing around a bomb.
Shit, the Akurans. They found him.
Found who?
My boss. If they knew about the penthouse, then they'll know about our boat. We gotta go now.
Fine, warm up the engine. I'll be right there.
I'm sorry about all this. I really wanted to get you that Burmese cat.
I know. Next time.
Okej, jak widzicie, możemy mieć problemy.
Z rekinami. To jest raczej... Znaczy powiem tak. Jeśli oglądaliście Second Son, a większość z was na pewno oglądała, to wiecie, że rekiny są tym gangiem, z którym Fetch walczyła
Fetch, stay away from the boat. Currents are just outside. They got guns.
What?
w momencie, kiedy spotkał, spotkała
I'll be right there.
No, you have one of your panic attacks near these guys, they'll freaking take you.
Delsina.
I'm keeping it together just fine. I got you. Now hang up and hide, dummy.
Musimy się dostać do przystania. Ja bym bardzo nie chciała Fetch przy okazji, no właśnie, utopić. <laughs> Nie łudziłam się, że uda się przeskoczyć, ale jak widzicie, się nie udało.
Brent? Brent! Brent! Come on, dummy. Where are you? No. I need you. Whenever I'd start to freak out, I'd focus on Brent. It was the only thing that calmed me down. I clung to a good memory. First night in Seattle, we found this overpass and got out of the rain. Ended up reading comics by flashlight until we fell asleep. Later, this guy snuck in and tried to steal what little we had. And I was about to make him pay for it. But that night, we established the rules. Rule number one, no powers, no matter what. We might lose some gear, but Brent didn't want us to lose us. I shouldn't have used my powers. It was my fault he was gone. It was my... I lost it! Those breaks from reality changed me. I'd wake up with new powers. It was like my body decided to fight, but my mind just gave up.
You've been very forthcoming, Miss Walker. How about a break? You can show me the skill you acquired from your mental snap. I thought you wanted to get control of your powers. That's what we're here for.
I don't know. Last time I used them, I...
We'll start with something simple. I'll be watching your progress from up there. Please don't try anything stupid.
Stupid? All I do is stupid.
No, Miss Walker. You're a survivor.
Everyone has a weakness. You just have to look for it.
Okidoki, to jest to, czego w Second Son nie było, czyli arena walk, arena wyzwań. Um, jest to naprawdę niesamowicie irytujące momentami, no ale trzeba przez to przebrnąć.
There you go.
Ja nie będę się tutaj starać w ogóle robić nie wiadomo jakich wyników i tak dalej, tylko po prostu, po prostu pograć chwilę, pokazać wam, co takie wyzwania oferują i that's all.
It's a start, but the world won't wait for you. Sometimes you need to act fast. Follow your instincts.
Wyzwania momentami potrafią być naprawdę wymagające i naprawdę irytujące. Także nie, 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 nie lubicie przeklinającej duds, więc nie będziemy się silić na, na nie wiadomo jakie wyniki.
Not bad. Not great, but you just started. Perhaps you'd like more relatable targets. Impressive, aren't they? These hard light holograms look and feel real. Now, please kill them.
Hologramy, jak się domyślacie, są oczywiście dziełem mm,
I don't just mindlessly shoot things, okay?
Oh, the conduit up here making those holograms, Eugene, he won't mind.
Eugene'a. No właśnie.
What's the point?
The point is survival. Not just for you, but for those who can't defend themselves. Go on, protect him.
Dalej, pozwól mi go ochronić. Yeah, jak się cieszy. Chodź.
Nice to see you still have some fight in you. Let's hope your other senses are still as sharp.
Okej, okay. Let's see. Gdzie mamy kolejnego zakładnika?
The clock's ticking.
Gdzieś tu.
Find and save the hostage.
Cześć, chłopaki. Jak widzicie, Fetch wymiata niesamowicie. A, bo to inaczej, to ja wymiatam Fetch.
Well done. Now, I've hidden a second hostage somewhere nearby, but this time you'll have to move quickly to save him or he'll die.
<laughs> Spoko. Gdzie jest kolejny zakładnik? Zakładam, że z góry będzie lepiej widać, słychać i czuć.
Horribly.
O kurde, był jeszcze jeden. Aha, dostał w locie. Ha, ha, ha. In your face.
Wasn't the fastest time I've seen on that test. Let's try something else.
Nie rzucę na kolana, weź spadaj. Zaździra. Ciśnij opcję. To jest oczywiście samouczek, jakbyście nie wiedzieli. Po prawej są wyzwania, ulepszenia. To jest oczywiście coś, co bardzo lubimy. Posiadam jeden punkt. Fotonowy skok mam kupić. Dobrze, skoro mi każecie kupić fotonowy skok, to tak też zrobię.
Push yourself. How high can you jump?
Fotonowy skok wygląda mniej więcej tak. Jest bardzo, bardzo przydatny. Bardzo, bardzo, bardzo. Fetch trzeba zbierać takie lumeny.
You've proven basic mastery, but are you Tenacious, Miss Walker.
które są odpowiednikiem odłamków.
When presented with a challenge, do you fight your weakling or hide in a corner?
E, I zbieranie ich właśnie przy pomocy takiego sko- skoku jest, jest bardzo, bardzo,
On guard, Miss Walker.
bardzo przydatne, bardzo logiczne. Dobra, mam uratować zakładników, którzy są cholera wie gdzie.
Hurry, Miss Walker, there's another hostage.
Gdzieś tu.
You wouldn't like to see him die, would you?
O kurde. Źle wycelowałam. Nie zabijajcie go! Te początkowe stadium tych wyzwań jest, jest naprawdę proste i, i mało wymagające, ale później zaczyna się tutaj robić naprawdę, naprawdę srogo i naprawdę dziwne tematy zaczynają odchodzić, kiedy tych przeciwników jest, nie wiem, z pięćset razy więcej niż, niż Fetch. Prosta kalkulacja.
We've got another victim coming.
<laughs> Bardzo prosta, prosta nawet jak dla mnie.
They just keep coming, don't they?
Okej. Fetch, dziewczyno. Współpracuj. A, jeszcze ty tutaj jesteś. No popatrz, już ciebie nie ma. Hono tu.
Okay, you're good.
Tam jakiś koleś z granatnikiem stoi, coś czuję. Widziałam coś lecącego. Także ten. To by było na tyle. Zbliża się zakładnik.
Get ready to play the savior.
Tutaj. Was jest tylko dwóch. Impossible. A jednak. A jednak było ich dwóch.
Get in the hang of this.
Dobrze. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale w momencie, kiedy zabieram zakładnika, pojawiają się oczywiście grupy przeciwników, które trzeba pokonać. Taki bardzo utarty schemat, ale w momencie, kiedy tych przeciwników jest nie wiadomo ile, to przestaje być utartym schematem.
Better watch those ankles there.
I to w bardzo niemiły sposób przestaje być.
Better hurry. This new hostage looks weak.
Kiepsko. Gdzie jest ten zakładnik w ogóle? U góry? Czy gdzie? A, patrzcie, u góry.
This next group is unpleasant.
No tobie zrobimy coś takiego. A ty chodź ze mną.
Now get out of here.
Zbliża się grupa czwarta. Au, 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 strzelają mnie. Niemiło. Bardzo niemiło. Chłopcy. Skąd jeszcze mnie strzelacie?
I can't <coughs> breathe.
Aha! Widzę cię. Zostałeś headshotem chyba. Dajcie mi kolejnego zakładnika.
Here comes another helpless soul.
Matko. Easy peasy. Nawet nie zdążą go drasnąć.
Safe.
Dobrze. Ups.
Okej. Myślałam, że będzie gorzej. Idziemy sobie tu do góry. I rozprawimy się z tymi kolesiami, którzy mnie tutaj irytują. Dobra, ten tam jeszcze udaje twardziela. Ale to by było na tyle. Zostawić mojego zakładnika. Patrzcie, tu jeszcze dwóch siedzi. Patrz, jak się pięknie złapała. Wiecie co? Kończy mi się neon, to bardzo źle. Tak, zauważyłam, że mało energii, idziemy szukać neonów. Na przykład takich. Yummy. Gdzie jest ten zakładnik? Dawać mi mojego zakładnika. Wy. Szuje. Wy szuje, wy. Patrzcie, jak do niego strzela. Co za koleś. dziesięć na dziesięć.
That was an acceptable performance on the hostage exercise.
Zadowalająca.
We keep score, you know.
Zaździra. Że to było zajebiste.
Other conduits' achievements are posted to irritate and inspire you.
Było zajebiste.
I'm always open to more training. Perhaps you'd like to surpass them.
Nie. Nie wszyscy mają takie chore ambicje. Okej. W panelu po lewej stronie widoczne są dostępne areny Curdun Cay.
That'll do for now. Take a seat. I'd like you to resume your explanation of what happened in Seattle.